dziesięć faktów o pszczołach. Pszczoły to jedyne owady na ziemi, które mogą wytwarzać pożywienie dla ludzi. Na świecie żyje ponad piętnaście tysięcy gatunków pszczół. W rodzinie pszczół może znajdować się do osiemdziesięciu tysięcy pszczół i rządzi nimi tylko jedna królowa. Matka lub królowa pszczół może żyć do pięciu lat. Jej głównym zadaniem jest urodzenie nowego potomstwa. Latem królowa składa codziennie ponad dwa tysiące jaj. W poszukiwaniu pożywienia pszczoły potrafią odlecieć od ula nawet na odległość dziesięciu kilometrów. Pszczoły bardzo gorliwie chronią swój ul. Nie jest to zaskakujące, ponieważ na wyprodukowanie zaledwie jednej łyżeczki miodu przez całe życie pracuje aż dwanaście pszczół. Aby zebrać kilogram miodu, rodzina pszczół musi przelecieć odległość odpowiadającą trzem równikom wokół Ziemi. Samce pszczół lub trutnie zapewniają samicy wysokiej jakości zapłodnienie, a po zakończeniu procesu rozrodczego pozostają bez narządu rozrodczego. Nie mają nawet żądła. Pszczoły robotnice żyją do sześciu tygodni i wykonują całą niezbędną pracę. Pszczoły robotnice żądlą tylko wtedy, gdy poczują się zagrożone, bo potem giną. Charakterystyczną cechą pszczół produkujących propolis jest obecność pięciu oczu. Jednak duża liczba oczu nie oznacza dobrej jakości widzenia. Widzą otaczający świat w odcieniach błękitu i żółci.